Martyna w roli głównej. 3, 2, 1, start, 3, 2, 1, hej!
W jednym z wielu miast za zakrętem, niebo jakby stąd, póki jesteś, życia mała garść ciągle w nas. Wspominamy cud raz jeszcze, kilka prostych słów, nie więcej, życia mała garść ciągle w nas. Tylko jeden moment mam w pamięci, głośniej, tylko jeden, który ciągle trwa.
Tak, ty śpiewasz, tak.
Taka mała życia garść, nie więcej, taką siłę, którą w sobie mam. Tylko jeden moment mam w pamięci, tylko jeden, który ciągle trwa. Taka mała życia garść, nie więcej, ciągle mam.
Ale masz linię melodyczną.
RMF FM.